Dzisiaj dzieci z Friday Night Funkin' napadły na szkołę i nie uwierzysz, co zrobili. Pamiętaj, by koniecznie stawić łapę w górę, suba z dzwonkiem i napisz koniecznie w komentarzu FNF, a przypnę ci serce. Dobra, moi drodzy, słuchajcie, teraz musimy pójść do szkoły, bo zobaczcie, jest już jasno, moi drodzy, mam tutaj w ogóle jakiegoś psa w telewizorze, nie wiem, co on tutaj robi, ale niech se będzie, nie będę go przeganiał z tego telewizora. W każdym razie, słuchajcie, moi drodzy, moja mama jest już w pracy, a ja, słuchajcie, muszę iść do szkoły, bo szkoła nie może czekać, więc słuchajcie, idę do szkoły i biorę za jakąś hulajnogę. Dobra, moi drodzy, słuchajcie, jadę sobie do szkoły i zobaczymy, kto tam w ogóle dzisiaj będzie, bo w sumie, moi drodzy, są wakacje, nie wiem, czemu ja w ogóle idę do szkoły, bo są wakacje, słuchajcie, ale moi drodzy, pójdę do szkoły, zobaczymy, moi drodzy, ponieważ, słuchajcie, musimy niestety całą klasą odbyć karne lekcje, ponieważ byliśmy niegrzeczni. Moi drodzy, pan dyrektor postanowił, że nie mamy wakacji, tylko mamy karne zajęcia w wakacje. No i niestety się tak porobiło, że, moi drodzy, muszę chodzić do szkoły. W ogóle siema, stary, co ty w ogóle w tej szafce tutaj szukasz?
A siema, stary, w ogóle co tam, słuchaj, no masakra, że musimy w te wakacje chodzić do tej szkoły, co nie, totalnie kałowo.
No dokładnie, stary, czemu oni nam każą do tej lekcji przychodzić?
Ale stary, słyszałeś, że mamy dzisiaj mieć dwóch nowych uczniów?
Dwóch nowych uczniów? Ale jak to dwóch nowych uczniów? Ej, stary, co to w ogóle ma znaczyć? Jak to dwóch nowych uczniów? O czym ty gadasz?
No normalnie, w ogóle nie znamy ich, nie wiadomo, kto to jest, stary, i naprawdę nie wiadomo, kim oni w ogóle będą.
Aha, to jest trochę dziwne. Gdzie się podziała pani nauczycielka? Gdzie jest pani nauczycielka? Dobra, chodźmy może już do sali w ogóle.
Dajcie dzieci, co tam takiego u was słychać?
Stary, czemu nasza nauczycielka ma nagle jakiś dziwny skrzydło jak Batman i jakieś kurcze czułki jak wróżka?
Stary, naprawdę nie wiem, to jest dziwne, ona oszalała, z każdym dniem się robi dziwniejsza. Dzieci, siadajcie, dzisiaj pouczymy się sztuczek magicznych i magii, będzie odjazdowo, ale zaraz będziemy mieli test.
Słuchajcie, moi drodzy, ona totalnie oszalała, ale że pani, bo słyszałem, że dzisiaj mamy mieć dwóch nowych uczniów. Co to w ogóle ma znaczyć?
Tak, słuchajcie, dzisiaj będziemy mieli dwóch nowych uczniów. Rodzice ich zgłosili niedawno i w ogóle będą już zaraz tutaj u nas. O tak, zaklęcia, zaraz pouczymy się czarnej magii, która wysadzi Brookhaven.
Stary, co ona? Ona totalnie oszalała, nie dobra, słuchajcie, moi drodzy, czekamy na tych nowych uczniów, zobaczymy, kto to w ogóle będzie, ale zobaczcie, tam jakieś auto jest, słuchajcie, ktoś tam jest, czy to są oni? Ej, to jest niemożliwe. Bo słuchajcie, jakieś auto podjeżdża, zobaczcie, co się takiego dzieje, kto to w ogóle, moi drodzy, podjeżdża. Ej, zobaczmy, to są chyba nowi uczniowie, cześć w ogóle, kto to jest w ogóle, kto to jest? Ej, stary, zobacz, kto to może być?
Nie wiem, stary, coś dziwni są. Siema, ja jestem boyfriend, a ja jestem Pico.
Proszę pani, czy to są... Gdzie się podziała pani nauczycielka? Ej, moi drodzy, ona mówiła coś, że ona się uczy czarować, czemu ona zniknęła? Nie, to jest chore, ale słuchajcie, chłopaki, co wy tutaj robicie?
Haha, nie spodziewaliście się nas tutaj.
Stary, czemu oni tak dziwnie mówią? Oni mówią, jakby byli jacyś opętani.
Może oni są opętani. Teraz nadszedł czas, abyście zrozumieli to, w jakiej beznadziejnej sytuacji jesteście. Nikt z tego budynku nie wyjdzie, kto nie potrafi dobrze śpiewać.
Ale jak to nie potrafi dobrze śpiewać? O czym wy mówicie?
Tak naprawdę mamy tajną misję niszczenia każdego w Brookhaven, kto nie potrafi śpiewać albo robi to gorzej od nas, he!
Jak to robi to gorzej od was? Ej, stary, to są naprawdę... Oni mieliśmy rację, to są dziwni ludzie. Czego oni chcą?
Ale jeżeli oni będą nam kazać śpiewać, ja kompletnie nie potrafię śpiewać.
No ja też nie potrafię śpiewać. Znaczy nie, ja potrafię, oczywiście. W każdym razie, no dobra, ale... O, proszę pani, teraz ona może nas uratuje.
A teraz zapraszamy was do specjalnej sali, gdzie będzie czekać na swój test.
Jaki test? O czym wy mówicie?
A teraz pójdziecie z nami, przegrywy.
No dobra, pójdziemy, ale słuchajcie, dziwni Są ludzie w tej szkole, dziwni są ci nauczyciele. Dobra, już idziemy, spokojnie, idziemy, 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 spokojnie, boyfriend, nie strzelaj, spokojnie. I co mamy tutaj robić, ej? Tutaj, tutaj, mamy iść tutaj i co? Co to jest, co się tutaj dzieje takiego, przepraszam.
Dobra, dzieciaki, teraz zmierzycie się w wielkim pojedynku na śpiew, ale przeżyje ten pojedynek tylko jeden z was.
Że co, stary, mamy się na pojedynek na śpiew? Oni chcą zabić tego, kto przegra. Przepraszam was, chłopaki, ale to są jakieś żarty, naprawdę.
O nie, nie, żadne żarty. My tak robimy z każdym w tym mieście. Ja, boyfriend i Pico załatwimy wszystkich, którzy nie potrafią śpiewać, a z was tylko jeden to przeżyje.
Czy my możemy poczekać chwileczkę na ten występ nasz, czy to dopiero za chwileczkę?
Dobra, macie minutę na przygotowanie się.
Bo stary, chodź szybko, chodź szybko za mną. Mam pomysł, mam pomysł, naprawdę mam pomysł, dobra. Stary, policja, policja, szybko telefon na policję. Dobra, halo, policja, pomocy, każą nam śpiewać i jeden z nas przeżyje, nie, jeden z nas umrze, kto przegra w śpiewaniu. I jesteśmy w szkole, policja, porwali szkołę, szybko przyjeżdżajcie. Gdzie jest policja, gdzie jest policja, oni muszą tu gdzieś być. Policjant jest!
Co się dzieje? Dzień dobry, co takiego się tutaj dzieje?
Panie policjancie, już zaprowadzimy pana, zaprowadzimy, niech pan pójdzie szybko z nami, niech pan szybko pójdzie z nami, to jest terroryzm, to jest naprawdę, to są... Niech pan zobaczy, panie policjancie, ten Pico i boyfriend mają broń i kazali nam śpiewać i kazali nam generalnie, że ten, kto przegra w śpiewaniu, zostanie zamordowany, to zginie generalnie.
Co? Przecież to są zwykłe dzieci!
A, panie policjancie, muszę kupę, chcę do mamy, panie policjancie! Kiedy będzie szkolny występ muminków? My tutaj czekamy.
I to mają być niby według was terroryści? Ta, dobre żarty dzieci, dobre żarty. Który to taki śmieszek na policję dzwonił?
No panie policjancie, to ja dzwoniłem do pana, bo to są terroryści, naprawdę!
Ale tak, chłopaku, tak, wiesz co? Dostaniesz naganę od dyrektora, a twoi rodzice będą mieli bardzo duże problemy, zrozumiałeś?
Ale no naprawdę, kolega, ty potwierdzisz to, ej, Mateuszek, potwierdzisz to, prawda?
Potwierdzam, panie policjancie, to jest prawda.
Tak, dobre sobie, dobra dzieci, wiecie co, ja mam tutaj ścigać przestępców muszę, a nie zajmować się waszymi pierdołami. Do widzenia, elo, żegnam, idę do helikoptera.
Że co to było, moi drodzy, co miało to znaczyć?
Dobra, przegrywy, myślicie, że nas wykiwacie? O nie, nie ma tak łatwo.
Dobra, słuchajcie, nie, dobra, to co mam teraz śpiewać? Ej, gdzie się podział Mateuszek? Gdzie on się podział? Co wy z nim zrobiliście?
Poszedł się przebrać, nie słyszałeś?
A on się przebrać poszedł, słuchajcie, gdzie on jest w ogóle? Stary, czemu ty się tak przebrałeś? Co jest z tobą?
O tak, teraz wygram z tobą, skoro przeżyć ma tylko jeden, będę to ja.
Że co on, nie, słuchajcie, on naprawdę, ale to jest mój przyjaciel Mateuszek, my się nie możemy zgodzić na to, co oni od nas chcą.
O nie, jeżeli ma przeżyć tylko jeden, to będę ja zniszczę cię zaraz. O tak, już widzę, kto będzie zwycięzcą. Wygrasz to i będziesz najlepszy w śpiewaniu. A więc uwaga, 3, 2, 1, zaczynajcie!
Dobra, słuchajcie, moi drodzy, muszę to wygrać, Mateuszek nie da rady. O tak, Mateuszek, przegrasz to tym razem, nie ma szans, żebyś to wygrał, jasne? Dobra, jedziemy.
O nie, Mateuszek prowadzi! Nie wygrasz tego, Mateuszek! Nie ma bata! O nie, Mateuszek, nie! Proszę cię, Mateuszek! Nie! Słuchajcie, moi drodzy, przegrałem! Co ja zrobiłem? Czemu ja przegrałem, naprawdę? Mateuszek, ale to proszę cię, daruj mi życie, coś powiedz im!
Ha! Osobiście cię zakopię. Moja łopata przysypie ziemię na twoje zwłoki, he.
Ale Mateuszek, ty byłeś moim kolegą! Czemu ty wyglądasz jak potwór? Bo tak i masz jakiś problem, to do widzenia. Słuchajcie, boyfriend Pico, ja naprawdę was przepraszam, że nie potrafię śpiewać, to po prostu tak już mam. Byłaby jakaś szansa, żeby tak jakoś zrehabilitować, żebyście mi pomogli jakoś czy coś, żebym chociaż nie ginął.
O nie, teraz się udasz za nami, chłopcze.
Dobra, za wami, to gdzie mamy iść?
Idziesz teraz za...
No, słuchajcie, gdzie my idziemy w ogóle? Wsiadamy do auta. Jakie oni mają w ogóle, słuchajcie, sportowe auta. Oni muszą być naprawdę dobrzy w śpiewaniu. Może na TikToku tyle, ej, może wy na TikToku tyle zarabiacie.
Cicho tam, nie przeszkadzaj, jasne?
Ale słuchajcie, oni są naprawdę mega niemili, to są dzieci, przecież jesteście młodsi ode mnie, czemu wy takie rzeczy robicie? Ej, ale gdzie mnie teraz zawozisz?
Do twojego grobu, ha!
Ale słuchajcie, gdzie my teraz mamy jechać? Słuchajcie, jakiego mojego grobu? Co wy mówicie? Mateuszek, ty jesteś moim kolegą!
Tak, jestem z nimi, chcemy cię wszyscy pogrzebać żywcem.
Pogrzebać żywcem na cmentarzu, na cmentarz. O, czemu nie zawieźli na cmentarz? Co jest? Ja nie chcę umierać! Żaden cmentarz, nie! Czyli z postaci z FNF mnie nie zakopią na cmentarzu żywcem. Nie, to nie może być mój koniec, no. Co wy? I tutaj, ja niby tutaj mam, w tym grobie mam, czy tutaj mam naprawdę wylądować? Nie, to są jakieś żarty, proszę was, naprawdę, chłopaki. Bo Mateuszek, no to jesteśmy kolegami, no. O nie, słuchajcie, że co dobre, to ja już tu idę. W takim razie to jest, słuchajcie, mój koniec. To byłoby na tyle, więc żegnajcie, cześć i pa.